Co to jest czyściec? Jak powiedzieliśmy, niebo to doskonała komunia z Bogiem. Pełną komunię z Bogiem możemy osiągnąć jedynie wtedy, gdy jesteśmy święci. W obecności Boga nie może być bowiem żadnej niedoskonałości, czy nawet jakiegoś przywiązania do grzechu. Żeby osiągnąć niebo, musimy być święci. Nasze uświęcenie dokonuje się przez chrzest. Stajemy się dziećmi Bożymi i dzięki Jego łasce możemy wejść na drogę świętości i doskonałości. Ale drogę do doskonałości pokonujemy zazwyczaj w sposób raczej niedoskonały, jak pokazują to nasze upadki i grzechy. Kiedy żałujemy za nasze grzechy i wyznajemy je w sakramencie pojednania, uzyskujemy przebaczenie. Możemy powrócić na właściwą ścieżkę. Dobrze. Ale to przebaczenie grzechów w spowiedzi całkowicie ich nie wymazuje. Grzechy te pozostawiają jakiś ślad. Potrzeba jeszcze czegoś więcej. Na przykład, jeśli ukradnę przyjacielowi pieniądze, potem pożałuję tego i poproszę go o przebaczenie, to nawet jeśli mi przebaczy, wciąż będzie czegoś brakowało. Sprawiedliwość domaga się bowiem zadośćuczynienia za popełnione zło. W tym wypadku muszę zwrócić ukradzioną sumę. Nie mogę powiedzieć, skoro mi przebaczyłeś, za twoje pieniądze kupię sobie nowy telewizor. Nie. Moim obowiązkiem jest naprawienie wszelkich wyrządzonych szkód. Powinienem także zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby ukazać autentyczność żalu i odzyskać utracone zaufanie przyjaciela. Podobnie jest z wszystkimi grzechami. Nawet jeśli żałuję i przyznam się do nich, muszę choć spróbować naprawić wyrządzone szkody i dokonać zadośćuczynienia. Co więcej, każdy grzech zostawia za sobą jakieś nieuporządkowanie i przywiązanie do rzeczy ziemskich. Nie zniknie to automatycznie, nawet jeśli wyrażę żal za grzechy. Można to zauważyć zwłaszcza w przypadku grzechów, które stały się złym nawykiem. Nawet jeśli szczerze żałujemy, w dalszym ciągu musimy walczyć z nałogiem i skłonnością do grzechu, pomimo okazanej już wcześniej skruchy. Grzechy więc, nawet już te przebaczone, pociągają za sobą pewne konsekwencje. Wymagają one od nas zadośćuczynienia i pokuty. Po drugie, trzeba też przezwyciężyć nieporządek, który jest ich skutkiem. W obu wypadkach pomocne są akty pokuty. Czym są akty pokuty? Oczywiście istnieje pokuta, którą otrzymujemy podczas spowiedzi. Ale są także inne formy pokuty, jak modlitwa, post, czy też cierpliwe znoszenie trudnych czy bolesnych sytuacji. Żeby nie było żadnych niejasności, musimy jeszcze stwierdzić, że nasze akty pokutne nie sprzeciwiają się prawdzie, że to Jezus na krzyżu dokonał zadośćuczynienia za nasze grzechy. Przeciwnie, nasze akty pokutne mają sens tylko ze względu na fakt, że uczestniczą w łasce, którą Chrystus wysłużył nam na krzyżu.
W porządku. Dużo powiedzieliśmy już o grzechu i jego konsekwencjach. Ale co to ma wspólnego z czyśćcem? Jak zaraz zobaczymy, bardzo wiele. Wygląda to tak. Jeśli żałujemy za nasze grzechy i dokonujemy zadośćuczynienia, prawdziwie zostawiamy je za sobą. Z czystym sercem możemy wtedy stanąć przed Bogiem i wejść do nieba. Jeśli natomiast jest coś, na przykład coś niewielkiego, za co nie żałowaliśmy, albo co nie zostało jeszcze odpokutowane, jakiś nieporządek, który wciąż jest w naszym sercu, to wszystko musi zostać poddane oczyszczeniu. To oczyszczenie dokonuje się w czyśćcu. Czyściec to miejsce oczyszczenia dusz. Wszystkie dusze, które trafiają do czyśćca, są zjednoczone z Bogiem w miłości, ale brakuje im wciąż doskonałości. Wejdą do Królestwa Bożego po tym, jak zostaną całkowicie oczyszczone.